No, dobra.
Okej, to co nagrywamy. Ja chciałbym sobie ściągnąć taką mapę.
Którą?
Ona się nazywa Górki Wielkie.
Górki Wielkie G.
Nie ma. E, trzeba jeszcze... O, jest, Górki. To jest mapa
Na której? Ej, czekaj.
takiego terenu, gdzie kiedyś twoi dziadkowie mieli domek w górach. Ja bym chciał ją zobaczyć.
No dobra, to ja... To ja ci...
No.
To pojeździmy samochodem sobie, nagrywamy filmik?
Tak, ona się najpierw musi ściągnąć.
No dobra. Dobra.
Zanim się ściągnie, to może jeszcze przejrzymy inne mody.
Aha. Może jakieś traktory, przyczepy.
Które?
No i to. To sobie przejrzymy, czy to już.
Proszę, już możesz sterować joypadem.
Patrz, my to mamy. Ono jest fajne, to jest Polonez w ogóle. Nie?
No.
<laughs> Ej, no, bierzemy?
Przyczepa jest kempingowa, ściągaj, no. Pyk ją.
Dobra, to drugi się ściąga. O, fajne są autka akurat. Dodali dużo nowych mo modeli aut, nie?
Mhm.
Patrz.
Pokaż. O, jaki Amerykaniec. Dawaj go.
Nie.
Zainstaluj.
Dobra, to patrzymy już, czy się zainstalowało.
Jeszcze nie.
Wszystko w ogóle.
Musimy poczekać.
Ej, patrz, ile mamy gwiazdek.
O, już jest.
Dwa tylko. Wszystko!
Wszystko.
Nawet ten Amerykanie.
Dodajemy kariera. Łatwy?
To mapka.
Górki.
Do górki.
I tu znowu musimy manualne odczepianie wyłączyć, bo my nie umiemy tego.
Manualne odczepianie. Tu masz. Miałeś tam. Do góry, tu.
A ty wiesz, że... O. A ty wiesz, że to wszystko będzie na YouTubie? <laughs> O, poczekaj.
<laughs> No wiem. Czekaj, no co jest?
Coś jeszcze trzeba pobrać.
A, pewnie do tej mapki trzeba jeszcze to pobrać.
Widzisz? No.
To jest ważne. To jest w ogóle taka stara.
To są budynki.
To jest mapa stara, wujkowo-krzyżkowa. Ej, patrz, ale fajne, nie?
No, tak jak wujek Krzysiek jakby miał, nie?
Tak, takie no.
Połączenie tutaj tej obory.
Ale fajne.
Jeszcze raz musimy uruchomić.
A no. Jeszcze wziąć.
No i dobra, i poopowiadaj coś. Od kiedy grasz na farmingu?
Hmm. Chyba już od czterech lat?
Jak miałeś cztery lata, tak?
No nie wiem. Chyba
A teraz na czym grasz na farmingu? Czego używasz?
na kierownicy i komputera.
Aha. No.
Bo w ogóle to fajnie jest grać i nawet w końcu my mamy drugi, taki fajny, fajny drugi farming.
No, na początku graliśmy na konsoli, teraz gramy na komputerze, bo są lepsze mody, nie?
No a to no te tak, no i są nawet i mamy też teraz na tam ściągnął Farminga dwadzieścia pięć yy, i no, on był nawet za darmo. Na komputerze jest za darmo.
Mhm. Coś go ubieramy?
Nie wiem, możemy w tą bluzę.
O, ta bluza jest spoko.
No i spodnie. Może weźmiemy takie. Nie, to są stopy. Dawaj te.
Te? Te?
Nie, te.
Dobra.
Może być. Ej, ładne. Ej, coś tam jest.
Polskie młyny. A weź wejdź do jakiegoś samochodu.
Nie można. Nie masz.
Nie, no tutaj.
Ładne.
O.
Klosa mam.
Wyjedź, albo samochodem wyjedź, rozejrzyj się po mapie.
Jeszcze inny. No tego gruchata weźmiemy.
Chyba musisz otworzyć bramę.
Wiem. Hmm. O, jeszcze mi przyjechała samochód. Fajnie, że to ogarnąłeś, ale głupio, że ja nie umiem jeździć na tym.
Spokojnie, nauczysz się.
Nie wiem. Fajnie.
Obojętnie, no, pojedź. Ale ja chcę zobaczyć, czy to jest jakaś tak...
Ej, patrz! Wejdź, patrz, wejdź.
No. Z tego nagrywania będziesz musiał się nauczyć tego wszystkiego, żeby jeździć.
Nie, nie muszę. Patrz, to jest jeszcze nasze.
To jest nasze?
No, nie jest już nasze, ale...
To nie jest nasze. Ale wiesz co, ja bym chciał zobaczyć, mogę?
Upa.
Wejdę sobie do... O, panie.
Upa, nie.
Dużo pól.
Du, du, mamy tu jeden traktor.
Czy ja mogę się tak przenieść? Nie mogę. Nie można się tak przenieść.
Ej, a czekaj.
Ale ja chcę tylko, żebyś pojechał gdzieś w dalszą...
Czekaj, mamy samochód.
No. To masz jakieś gospodarstwo jeszcze.
Mamy dwa.
No.
To jest chyba nasze jeszcze.
Mogę pójść? Ale to jest płaska mapa. Ja myślałem, że to...
Ja nie kojarzę, żeby w tamtych rejonach były takie gospodarstwa. Przybliż sobie.
Jezu.
No.
Ej, ale dlaczego my akurat mamy dwa auta? Tu mamy traktora.
Tak. No i dobra, i na ten moment kończymy. Damy sobie...
Nie, ja chcę jeszcze pojeździć sobie. My mamy tylko to?
Tak.
Jeszcze jedną, ale takie...
Przejedź się tym Zetorem. No nie, no mamy jeszcze kombajn, dużo tu jest sprzętu. A zarośnięte te...
Ale my możemy jakiś ten, ten sprzedać.
Dobrze, chciałem, żebyś się przejechał. Przejedź się na razie.
To czekaj, kupię szybszy samochód. Szybszy samochód będzie szybszy. No, co ty robisz?
Ja nic nie robię.
Zrobiłeś. Tak. Ej, czekaj, coś by... O! <laughs> No dobra.
Kup tego. Zobaczymy. Silnik jakiś mocniejszy. Mogę?
dwadzieścia pięć koni.
osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt, sto dziewięć, sto osiemdziesiąt, dwieście dwadzieścia koni. Dawaj.
To, to inny kolor. O!
O, zardzewiały. Może być.
Nie, czekaj. To jeszcze przemalujemy. O! Kolory.
Rusz od sklepu i zobaczymy. O, szybko. W tych górkach wielkich nie było żadnych bloków. Tu masz już koniec mapy.
O!
Kędzierzyn-Koźle, Goleszów. No to jednak to są te rejony. Znaczy droga. Zastanawiam. W prawo.
<laughs> Tu się nie da jeździć.
Jakbyś wjechał tu w prawo, zobaczymy.
Tu chyba jeszcze...
<clears throat> Tu chyba na jakieś pola jest dojazd.
Tak, na pola. To nie droga.
dwieście trzydzieści może jechać.
No wiem.
Widziałeś?
dwieście.
Całkiem duże pola są.
O, jeszcze raz.
Czekaj, ja się tylko chcę rozejrzeć. Zamknij. To jakieś takie połączenie wszystkich tych krain. Tam jakieś jakby jezioro żywieckie jest. Coś takiego.
Patrz, może dwadzieścia na godzinę.
No.
Pojedziemy do gospodarstwa?
Ja nawet nie wiem, gdzie to gospodarstwo jest.
No to zobacz.
Jedź. Tu jakiś traktor stoi też.
Gdzie?
Gdzieś. Tam gdzieś.
Nie ma.
Tam jakiś mamy.
Mm.
O tu. Widzisz? Nie wiem, czy my mamy kilka gospodarstw, czy o co chodzi. Zobacz, tu stoi nasz.
Do tego sobie zostawię. Wiem, o co chodzi.
Co?
Że na jednym gospodarstwie mamy traktory i tak dalej, a na drugim gospodarstwie też możemy mieć samochody, to ja pojedę na to drugie gospodarstwo.
Nie, ja myślę, że teraz już skończymy.
Nie.
Stój.
Ja chcę wszystko przeprowadzić.
Nie, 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 Antosiu.
Proszę. Ej, patrz, blisko. Mogę pojechać jednym traktorem.
Zapisujemy grę. Coś tu miga w ogóle ekran. Wejdź do pulpitu.
Ale weź.
To